Pamiętacie samoloty i stroiciela lasu?
Jeżeli tak, wzruszenie odbierze wam mowę.
Jeśli nie, żałujcie.
Pies wabi.
Trójka i wydawnictwo Niecałe przedstawiają.
Marek Stokowski,
Kino krótkich filmów.
Występuje Mumio.
Jadwiga Basińska.
Jacek Borusiński.
Dariusz Basiński,
Muzyka.
Tomasz Drozdek.
Fragment 10.
M zasuwał ze zdwojoną mocą. No jasne, no kulał, ale kulał w pięknym rytmie.
Taki rytm czasami sprawia, że człowiek podobno zaczyna dostrzegać to wszystko, czego zwykle nie potrafi zauważyć, chociaż stale jest w tym zanurzony.
Rozsadzała go ogromna radość zimowego piękna lasu i bezgranicznego piękna jego brzmienia.
Także z tego, że Monika ma opiekę.
Przeszywała go też wielka radość z filmowych historii, jakie czasem wystawały gdzieś ze śniegu, a kilka mu spadło z gałęzi na czapkę. On te opowieści skrzętnie zbierał i ładował do plecaka. Wierzył, że przydadzą się w Uppsali. A może i w drodze, jak dzisiaj.
Seans kolejny, to mówiłem ja, wabi.
Że sosny zostały po Grekach, to pewne. Podtrzymywały niegdyś belki architrawów, gzymsy, tryglify i tympanony. Teraz wspierają co najwyżej chmury. Po Grekach została też miłość do łowów. Z tym, że ostatnio na tropach zwierząt zamiast Jazona i Tezeusza można napotkać tylko Banarczyka.
A na wyrębie gajowy koziej oznacza drzewa. Coś zapisuje w zeszycie w kratkę, siada na pniaku, wyjmuje bułkę, je i popija herbatę z cukrem. Woła do drwali, którzy pogadują zamiast porządnie wziąć się do roboty.
Piłować, chłopcy, nie filozofować mi tu! Sprząta śnieg z rozległych pól pod Barcicami. Rozpuszcza go w kuchni w mosiężnych saganach. To trochę kosztuje, bo drewno na opał jest drogie, ale on się nie przejmuje. Skupia się na innych sprawach. Przede wszystkim swata leśne, polne i bagienne pary, różne samce z samicami. Dzięki temu wcześniej będą młode żaby, lisy, dziki i tak dalej, i tak dalej.
W końcu dość ostentacyjnie zrzuca czapkę i wełniane rękawice. Wspina się na dach i skacze w niebo. Bardzo prędko macha ramionami. Polatuje nad polami, śpiewa, budzi zimnokrwistą wiosnę, prowokuje do działania blade słońce.
To nie może być zupełnie bezowocne. Tyle starań, tyle ludzkiej dobrej woli. A jeszcze Ryszardowi Janeckiemu podoba się słowo
Winchester.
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 Winchester. Tak mu jakoś dobrze brzmi i wywołuje w nim przyjemne skojarzenia. Z włoskich on przepada za wyrazem Cinderella.
Cinderella. Cinderella.
Tak. Z polskich ceni termin
Kontradmirał.
kontr-admirał.
Kontradmirał.
Jego żona lubi
Filiżankę.
No zresztą tak.
Filiżankę.
A przed snem powtarza sobie czasem bałamut.
Bałamutny.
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 Bałamutny. Janeccy się cieszą, że tyle jest słów na świecie, a wśród nich naprawdę piękne. On je zapisuje w różnych miejscach złotą farbą. Ona je haftuje na obrusach. Czasem znajdą coś nowego, coś nadzwyczaj udanego. Przeżywają wtedy wielkie święto, wielką radość. Może trochę nazbyt głośną, uciążliwą dla sąsiadów, ale...
M <clears throat> przyjrzał się mapie i uznał, że za 2 godziny z małym hakiem wyjdziemy już z puszczy, oczywiście od północy. Znajdziemy się w polach w okolicy Gosturzewa. On miał taki przyrodzony talent, poczucie przestrzeni i czasu. I był z tego bardzo dumny.
20 po drugiej zaczęła się odwilż.
Zapewne wykluła się wcześniej, wchodziła do lasu stopniowo. Z tym, że właśnie o tej porze dała się wyraźnie odczuć skórą, nosem i jęzorem. Zanim niebo zasłoniły chmury, przeleciał nad nami rejsowy samolot. M zatrzymał się z zadartą głową. Gapił się jak urzeczony. Boeing zarysował sobą błękit.
Może leciał do Sztokholmu? Naszym szlakiem? I miał wylądować na Arlandzie gdzieś za 70 kilka minut?
My mieliśmy podróżować nieco dłużej. Stojąc nadal w tym samym miejscu, M opuścił wzrok i zaczął się rozglądać. Powoli, uważnie, jakby pierwszy raz zobaczył drzewa. Wytłumaczył mi ciut później, że przeżył olśnienie. M wiedział dokładnie, że to, co zobaczył, dla innych jest głupstwem. Cóż na to poradzić?
Wyświetliło mu się w głowie, że Bóg, który przemawiał do ludzi na różne możliwe sposoby, akurat do niego przemawia przez lasy, ich leśnym językiem, tak jak kiedyś zwracał się do M sekretną mową startów i lądowań samolotów.
Mój przyjaciel myślał o tym na głos jeszcze przez 12 bitych minut i doszedł do wniosku, że ostatnio niebo stara się mu coś powiedzieć również przez muzykę i przez ludzi. A przez psa? Pragnąłem go zapytać, no ale w sumie jakoś, nie spytałem. M rozważał trudną kwestię. Fakt rzeczywistości równoległych, no na przykład jego Marty i Moniki, a zarazem niejakiego Sebastiana Juareza, chyba tak to się wymawia, z Argentyny w każdym bądź razie, jaszczurki siedzącej przy pompie w pewnej małej miejscowości koło Sydney, stewardesy w samolocie do Sztokholmu, rodziny z Bukowa, pewnego kamienia z zaułka w Ankarze i nornicy śpiącej w jamie głęboko pod śniegiem, powiedzmy gdzieś w tundrze na obszarze za Uralem. Kiedy myślał o dalekiej i nieznanej nornicy, znacznie bliżej, tuż przy sobie, wyczuł ciszę obecności.
Coś w pobliżu mocno było, może nawet się gapiło?
M odwrócił się za siebie i zobaczył wielką mordę. 3 kroki od niego stał ogromny samiec łosia.
M władował mu się mimowolnie w jego rzeczywistość równoległą. Łoś czekał i czekał. Cierpliwie, bez ruchu. No, lepiej było się wycofać. Łoś ruszył przez sosny, wcale nie biegł, tylko kroczył. Nie oglądał się na mego przyjaciela, nie uczynił tego ani razu. Nie interesował go fenomen poszczególnej ludzkiej egzystencji. M trwał skamieniały, a zachwyt i wdzięczność parowały mu z otwartej paszczy. No, już mieliśmy trochę w łapach. Trzeba było jak najprędzej znaleźć sobie jakieś leże, jakąś ciepłą budę na noc. Problem w tym, że M nie umiał zignorować dość kiepskiego grania lasu. Zaczęły się szumy, nawet jakieś nieprzyjemne jęki. Nie byliśmy nigdy w owych miejscach, tak daleko od Nowego Jaru. I byłoby lepiej, gdyby M skupił się wyłącznie na podróży. On jednak przystawał i podstrajał, co się dało. Był naprawdę w dobrej formie. Strojenie szło sprawnie. Niestety dość prędko skala potrzeb okazała się tak wielka, że przydałoby się 5, nawet 6 stroicieli więcej. M nacinał delikatnie korę, obrywał suchelce, zakopywał porzucone świństwa.
Wszędzie tam, gdzie była jakaś szansa na ratunek czy poprawę, czynił to, co było w jego mocy.
Za to tam, gdzie porobiło się naprawdę marnie, to znaczy w tych miejscach, gdzie leżała sterta eternitu lub traktor rozjechał poszycie i przewrócił młode świerki, no M nie miał wyboru i musiał się poddać.
Tam była potrzebna zmasowana akcja ratunkowa.
A on działał ambulatoryjnie.
Działał tak na tyle długo, że mrok zakrył drzewa.
Zmierzch nadszedł podstępnie, trwał krótko i uciekł. I zwaliła się na puszczę ciemność.
M miał zmysł satelitarnej orientacji. Wspominałem o tym i potwierdzam. Był lepszy ode mnie, a psy przecież mają w nosach dość czułe busole. Weszliśmy na pola dokładnie w tym miejscu, gdzie sobie założył, kiedy jeszcze w świetle dnia studiował szczegółowo mapę nadleśnictwa. Za to czas nie zgadzał się zupełnie. Zjawiliśmy się tam znacznie później, niż M to przewidywał. Mieliśmy spóźnienie.
W takim tempie do Uppsali mogliśmy iść dłużej niż żółwie do Indii.
Wszakże teraz było najważniejsze, by poradzić sobie z nocą, przetrwać ją bez odmrożenia członków. Kwestia podkręcenia tempa marszu musiała poczekać do jutra. Nie będę ukrywał, no podmarzłem. No. Nie było zbyt zimno, ale za to dosyć mokro, a to gorsze od lekkiego mrozu. Chciałem iść czy biec możliwie żwawo, a tymczasem przystanął na granicy pól i lasu. Bardzo trudno było mu się rozstać z zielenią i resztą. Zdało się, że obleciała go niespodziewana trwoga. Jakby miał pożegnać się ze stałym lądem i wkroczyć na bagno powleczone cienkim lodem. Powiedział coś dębom, które rosły na krawędzi. Wreszcie ruszył rozmoczoną drogą, której już nie strzegły drzewa.
To był pierwszy dom i pierwsze światło, jakie ujrzeliśmy za granicą lasu. Gospodarstwo stało w polu na niskim wzniesieniu, zupełnie samotne. W pobliżu chałupy marzły 4 owocowe drzewa.
Wokół żadnych bud, szauerków, ogrodzenia, tylko studnia bez przykrycia.
Ot po prostu stary dom. Ruina z żółtym światłem w jednym oknie i dymem cieknącym na ziemię z komina. Nie szczekały żadne psy, co wydawało mi się dziwne. Podeszliśmy skrępowani i niepewni. Mieliśmy poczucie, że ktoś może wziąć nas za bandziorów. Gdyby nie ten mokry mrok i utrudzenie, pewnie dalibyśmy temu spokój. M cicho zapukał. Po chwili raz jeszcze i nic. Nie było odpowiedzi.
No a przecież dym i światło świadczyły wyraźnie o życiu.
Marek Stokowski.
Kino krótkich filmów.
Trzecia część trylogii. Występuje Mumio. Muzyka.
Tomasz Drozdek.
Ciąg dalszy nastąpi.
Ciąg dalszy nastąpi.
Zapraszamy.